Matko jedyna, ale z tymi zwierzętami to jest codziennie rano tyle roboty. O, kto to dzwoni? Halo, kto tam?
Siemano, Władek.
No siemka, Józek?
Tak, Józek tutaj mówi.
Co tam potrzeba, mów.
Wieczorem przyjedzie do ciebie kolega z zagranicy. Proszę, przyjmij go dobrze i powiedz, gdzie jest moja działka. On ci resztę powie. Na razie.
Józek, ale o co chodzi?
Cześć!
Ty, co ten Józek odwala? Jejku, idę odłożyć taczkę i idę pokminić, o co mu chodzi? A kij z tym, Józek ma chyba jakieś dziwne odpały. Poszperam sobie trochę przy maluszku i od razu mi przejdzie. Co to za hałas? Co jest?
Dzień dobry. Nazywam się Lee Jin-ho.
No dzień dobry, dzień dobry, słucham. Coś potrzeba? Może...
Mój kolega Józek kazał mi z panem porozmawiać. Podobno pan wie, gdzie jest moja działka.
Jaka działka? Nie, nie za bardzo rozumiem. Dzwonił do mnie Józek, ale nie za bardzo rozumiem, nie za bardzo rozumiem sytuacji.
Proszę pana, sprawa jest bardzo prosta. Muszę iść do bagażnika.
Jak bagażnika? O co mu chodzi? Co on chce ze mną zrobić?
Już niosę umowę.
Umowę? Jaką umowę?
No Józka. Józek chce sprzedać swoją ziemię. Ale nie ma go w Polsce. I teraz potrzebuję wiedzieć, gdzie jego ziemia.
A, dobra, wszystko rozumiem. Proszę chwilkę poczekać, zaraz do pana przyjdę i pokażę dokładnie. Ja cię kręcę, myślicie, że powinienem jechać? A co jeśli to jakiś niebezpieczny człowiek? No ale Józek dzwonił. Z kolei jeśli to on namówił Józka na takie numery, no nie wiem. Dobra, wziąłem parę rzeczy. W razie gdyby ten człowiek był niebezpieczny, to mam się czym obronić. Ale znając Józka, myślę, że nic złego się nie stało. Mam z kolegami taki znak, że jak dzwonią i nie dają tego znaku, to znaczy, że wszystko jest bezpiecznie. Mam nadzieję. Oj, chyba tego nie widział. Dobra, idę. Panie Lee, no to możemy jechać w takim razie.
Byłbym bardzo wdzięczny. Zapraszam w takim razie do mojego auta.
No dobra, idziemy.
Proszę wsiadać.
Pierwszy?
Czy wygodnie panu?
Tak, wygodnie, bardzo ładny samochód. Skąd pan jest? Skąd ma pan takie auto? U nas na wsi nikt takim nie jeździ.
Pochodzę z Korei, ale to już wszystko później wytłumaczę. A teraz proszę mi wskazać drogę, gdzie mam jechać.
Panie Lee, proszę jechać prosto i za niedługo będziemy skręcać w lewo. Panie Lee, nie boi się pan jeździć tak szybko?
Nie, nie ma problemu. Ja robiłem udział w wyścigach nieraz.
Yy, to musimy zawrócić, bo nie zdążyłem powiedzieć panu, żeby skręcić. Panie Lee! Proszę się nie martwić. Mam wszystko pod kontrolą. Jeju. Proszę skręcić za tym domem w prawo. Czy tutaj? Nie, nie, jeszcze dalej. Dobrze, skręcam więc tutaj. Yy, proszę się zatrzymać tutaj po prawej. To tutaj. Właśnie to pole.
Proszę chwilę poczekać, ja sobie zaparkuję tu na lewo.
Proszę bardzo. To jest właśnie ta cała ziemia.
Bardzo dziękuję ja za twoją pomoc. Nie zapomnę ci tego, dobry człowieku.
Nie no, bez przesady, tylko pokazałem, gdzie, gdzie mieszkał Józek, w sensie gdzie, gdzie miał pole.
Nie, nie, nie. To była bezinteresowna pomoc. W zamian za to, jeśli będziesz miał jakąś potrzebę, pisz śmiało do mnie. Albo dzwoń. Ja mam kontakty. Nie ma problemu, wszystko ogarniemy. Daj mi swoje numera i będziemy w kontakcie.
No aha, właśnie, no bo ty się w ogóle przedstawiłeś jako Lee, tak? Przepraszam, ja się nie przedstawiłem, jestem Władek.
Miło mnie, Władek. Bardzo miło mi tu poznać takich ludzi. Mam nadzieję, że będziemy trzymać kontakt, bo szczerze mówiąc nie znam tu nikogo.
No, mamy bardzo przyjemną wioskę, także myślę, że każdy cię tu miło przyjmie. Yy, niemniej jednak może opowiedz coś o sobie, skąd ty się tu wziąłeś?
Niestety, Władek, to nie na dzisiaj temat. Wszystko w swoim czasie i wszystko ci opowiem, ale teraz muszę się bardzo śpieszyć, ponieważ mam bardzo dużo zajęć do zrobienia. Dopiero przyjechałem. Bardzo cię przepraszam. Odwiozę cię oczywiście do domu. Siadaj więc i umówimy się na później.
Co on robi w ogóle?
O, wsiadaj, wsiadaj, Władek.
Strasznie dziwna sytuacja. W ogóle nie rozumiem, co tu się dzieje.
Zapnij pas i trzymaj się nas.
Ojej.
Drogi śledziu!
Matko Lee, czy ty... Czy ty wiesz na pewno jak jeździć?
Proszę, nie obrażaj mnie! O! Spokojnie. Józio. Wszystko jest pod kontrolą. Brałem udział w takich wyścigach już nie raz. Także się nie przejmuj.
<laughs> Skoro tak mówisz.
Bardzo ci dziękuję za twą gościnność. Nie zapomnę ci tego nigdy. Władek, trzymaj się.
No dobra, dzięki, dzięki. To było na pewno ciekawe spotkanie. <laughs> Na razie.
Nawet nie wiesz, do czego to nas doprowadzi. Trzymaj się, Władek.
Ciekawa sytuacja, ciekawe co wyjdzie z tej znajomości. Dobra, tak w międzyczasie chyba pójdziemy sobie rozpalić naszego ciapka, bo powiem wam, że wymieniłem się ostatnio z Adamem. Momencik, otworzę bramę. Opa. Jakie to ciężkie. Tyle czasu miałem to naoliwić i nadal tego nie zrobiłem. Tak czy inaczej, zamieniłem się za kawałek pola. Adam dał mi tego ciapeczka, a ja dałem kawałek pola, na którym sobie on uprawia. No, niemniej jednak zobaczcie, wszystko w dobrym stanie. Wsiadamy, bo taki cel był, że mam go upalać i mam go, że tak powiem, trzymać w ryzach, prawda? Okej. Okej, ruszył. Wszystko chodzi dobrze. O, smarowałem dopiero co. Zrobimy małą przechadzkę po polach. Co jest? Łopatę przejechałem, a na niej było jeszcze resztki śniegu. Skąd to zostało w ogóle? No, może tu w cieniu. O. Człowiek usiądzie na chwilę, niby tylko odpocząć, a tu nagle pół godziny mija. Z tej kabiny widać całe gospodarstwo.
Stodoła, podwórko, droga, wszystko jak na dłoni. Kiedyś to się siedziało u progu na domu i patrzyło się na świat, a dzisiaj siedzę w Ursusie. Patrzę i wiecie co? Widok wcale nie gorszy. Cisza taka, że aż w uszach dzwoni, tylko gdzieś blacha zaskrzypi, pies zaszczeka u sąsiada. Nie ma co, trzeba od razu gonić do roboty. Maszyna jak człowiek zimą, musi się rozruszać. Silnik nie lubi pośpiechu, więc najpierw niech się rozgrzeje. Niech olej się rozejdzie, niech wszystko zacznie pracować jak należy. A dzisiaj to wszystko robi się szybko. Wsiąść, gaz, jedziemy, a potem zdziwienie, że sprzęt nie wytrzymuje. A tu trzeba z wyczuciem, spokojnie. Maszyna to nie wróg, to jest partner do pracy. Zajadę sobie tutaj na bok i sprawdzę, czy w maszynie wszystko w porządku. Zimą zawsze warto sprawdzić, czy coś się nie poluzowało. Zobaczymy. Koło trzyma, to najważniejsze, bo jak koło odpadnie, to robota kończy się szybciej niż zaczęła. Śruby, zaczepy, przewody, to wszystko musi być pewne. Na wsi to nie ma serwisu za rogiem. Jak coś się urwie, to człowiek sam sobie mechanik, kierowca i inżynier. Jedziemy dalej. Planujemy z Adamem w ogóle rozwinąć nasze gospodarstwo. Tak jak już wspominaliśmy, chcemy założyć biznes. W dzisiejszych czasach nie opłaca się niestety mała gospodarka, a żyć jakoś musimy. Ale najważniejsze, żeby nasze stare tradycje i piękne spojrzenie na świat nie minęło. Zobaczcie, jak pole dziadka aż prosi się, żeby je uprawiać. No, ostatnimi czasu to więcej tutaj sentymentów niż, niż roboty na tej, na tym, niż roboty na tym polu, ale w końcu człowiek się będzie musiał za to wziąć. No a tutaj mamy pozostałości jeszcze po P R L-u rowów melioracyjnych. Coś tam woda płynie. Pamiętam, kiedy jako mały chłopaszek przychodziłem na takie rzeczki z dziadkiem. Pamiętam, jak łapaliśmy za skrońce żaby, jakieś ryby. Nie wiem czemu, ale teraz woda jakby brudniejsza. Nic w niej nie pływa, życia w niej nie ma. Ech. Dobrze, że my jeszcze jako rolnicy stoimy na straży zdrowia ludzi, bo dzisiejszy świat wykończyłby nas szybciej niż nam się to wydaje. Dlatego też między innymi tutaj wróciłem. Zobaczcie, ta prostota. No nic, trzeba wracać do domu. I muszę spisać sobie jeszcze jakiś plan, żeby w tym sezonie rzeczywiście dopiąć wszystko na ostatni guzik, a nie tylko opowiadać. W międzyczasie rozpocząłem studia po powrocie tutaj do Polski, więc mam na głowie studia, gospodarkę, na której jeszcze się tak do końca nie znam. Tyle co za dzieciaka widziałem, co tam dziadek z tatą robili.
A do tego wszystkiego jeszcze chciałem się zająć YouTube'em, chciałem nagrywać dla was. Co montażowo często mnie przerasta, no i stąd, i stąd brak mojej regularności ostatnio. Tym bardziej, że się rozchorowałem i nie miał kto się zająć tutaj. Adam mi troszeczkę pomagał, bo inaczej to ja nie wiem, chyba by mi wszystkie zwierzęta pozdychały. Nie miałem nawet siły wstać z łóżka. A piękne krówki, no właśnie, to wszystko bym chciał. Krowy mi się podobają, pszczoły bym chciał, pole uprawiać, a nie ma w co ręce włożyć. Zobaczcie, tutaj też tak surowo. Jak chcecie, to możecie napisać mi w komentarzu, co powinienem zrobić, ale tak, żeby od razu nie zbankrutować. Tylko żeby rzeczywiście sensownie tutaj tą gospodarkę rozwinąć. I niech to będzie właśnie taka mała prośba ode mnie do was. Dobra, idę trochę krówkom traweczki dać. Ja tu sobie gadu gadu, a krówki głodują. Mam za dużo na głowie i dużo planów, przez co nie mam miejsca na realizację. Kurczę, jak ja się tu zmieszczę. O. Przycisnę się, żeby nie porysować. Dobra, narzucę sobie tutaj tych, tych kosteczek i... Up. Yeah. Dwie wejdą? Up. Właśnie po to wziąłem tą taczkę. Ty, tylko czy mi nie spadnie? Oj. Nie, dobra, trzyma się. To idealnie. Obejdę. O! Chyba jednak troszeczkę zwariowałem. Próbuję sobie logicznie pomóc, ale jednak brak doświadczenia rolnika się daje we znaki. Ale może kiedyś się uda. O, widzicie, już od razu wam podałem. Jedna już zabrała. O, dobra, rzucam wam tam w kącik. Op. Taczkę idę odprowadzić, żeby wam nie przeszkadzała. Prawda, krówki? O, tutaj na bok dam. Zobaczcie, czy to nie jest piękne i proste? Myślicie, że ta świnka się czymś przejmuje? Zobaczcie, jak ona pięknie teraz żyje. Zadowolony prosiaczek. No i dobrze. Dobry gospodarz, zadowolone zwierzęta. A przynajmniej tak sobie mówię, bo mam nadzieję, że chociaż troszeczkę przybliżam im szczęścia. Bez względu na to, na co są szykowane. Aha, i jeśli to widzieliście, to to jest dobry znak, żeby w trakcie roboty nie pić. A tymczasem powiem wam, że muszę tą wykaszarkę sprzedać, bo okazuje się, że za niedługo to tu już nie będę miał co wykaszać, bo im więcej maszyn mi tu jeździ, to zobaczcie, co tu się dzieje. Zaczyna się robić błoto. Eee...
Więc niepotrzebna mi taka maszyna. Może jakąś tańszą podkaszareczkę sobie kupię, żeby koło drzewka gdzieś podkosić, ale co mi to zresztą przeszkadza. Mówię tak, jakbym miał roboty mało, a i tak swoich yy, dokonań nie mogę dociągnąć do końca. Nagrałem wam już czternaście odcinków i nic się tu nie zmieniło. Nie! Przepraszam. Mamy odremontowany dom, jakby nie patrzeć. Bizona od Mikołaja dostaliśmy. Maluszka naprawiłem. Świnki też. Krówki nabyłem, to może jednak nie jest tak najgorzej, jak mówię. Dajcie znać. Dobra krówka, dobra, dobra krówka. Mm. Aha, jeszcze jedno. Wózek leży. Kto ma wiedzieć, ten wie. O, niemniej jednak go poprawię. Eee, no i co? Ja będę leciał, bo muszę tutaj bizonem się przejechać. Zastanawiacie się, gdzie jadę? A no jadę do Józka. O, zmieścimy się. Przepraszam. Nie, nie, nie zwróciłem uwagi. Proszę jechać, proszę jechać. Okej, jadę do Józka, ponieważ obiecał mi troszeczkę naprawić tam przy przewodach coś, a Adama teraz nie ma, więc no nie będę go tutaj zajmował. Eee, no bo cóż, jak z- będą się zbliżać zbiory, no to żeby wszystko tu dobrze poszło, bo nie ukrywam, że pieniędzy by się trochę przydało. Także trzymajcie się ciepło i do roboty!
Wstaję rano, pianie kur, słońce wali w oczy, idę prosto do stodoły, tam się życie toczy. Ojciec przy Ursusie smar na rękach lśni. Mówi: synu, to jest sprzęt, a nie twoje sny.